Cześć, z tej strony Diler i witam cię o 9:30 na kolejnym odcinku z Minecraft 1.17. W dzisiejszym odcinku będę chciał zrobić przede wszystkim dwie rzeczy. Pierwsza to będzie beacon, który ustaliliście w komentarzach poprzednim odcinkiem, gdzie się ma znaleźć, a druga to będzie najmniejsza baza świata. Zostaw koniecznie łapkę w górę, jeżeli chcesz, żeby ten rok był dużo lepszy niż 2020 oraz zapraszam ciebie do sklepu w linku w opisie. W nim znajdziesz bluzki z Monaliskiem oraz takie oto piękne bluzy i bluzki z perliską, ale ten wzór akurat jest limitowany i będzie dostępny tylko do końca stycznia, więc po odcinku wpadnij koniecznie do sklepu w linku w opisie, kup własną bluzkę, a my lecimy z tym odcinkiem, bo jest do zrobienia na nim sporo. Ja ten film nagrywam jeszcze przed południem, a to oznacza, że nie mam jeszcze ekspiarki Endermanów. W tym momencie, jak to oglądasz, to już ona powstała, przynajmniej mam nadzieję, ponieważ robiliśmy ją, czy właściwie ja ją będę robić, ale ty już jesteś w przyszłości, więc robiliśmy ją na live'ie na Twitchu. Jeżeli chcesz oglądać live na Twitchu, to też masz link w opisie. Ale to, od czego będę chciał zacząć ten odcinek, to jak mówiłem, zrobienie beaconu. I spytałem was w komentarzach, mi odpisaliście, gdzie ma być ten beacon i praktycznie jednogłośnie wszyscy powiedzieliście: dealer, zrób ten beacon tu. Dosłownie zrób go między liskami, między perliską a monaliskiem. Zamiast skrzyżowania powstanie wtedy rondo i wszystko będzie cudowne. Szczerze mówiąc, trochę się cykam. W sensie ten pomysł wygląda, brzmi jak fajny pomysł, tak? Okej, ja się zgadzam, to brzmi jak fajny pomysł, ale trochę się cykam, że ten beacon będzie taki wielki i to wszystko jakoś tak będzie wyglądało pokracznie, no nie wiem, trochę się tego boję pomysłu, ale spróbujemy to zrobić w dzisiejszym odcinku. Może ten beacon delikatnie schowamy w dół, tak żeby nie wystawało to wszystko aż tak bardzo, nie było aż takie ogromne. Cześć, Cyryl. Aha, i pisaliście mi jeszcze jedno, jeżeli piesek ma ogonek do góry, to znaczy, że ma on dużo życia, jak jest na dole ogonek, znaczy, że ma mało życia. No jak widzicie, Cyryl no nie ma chyba za dużo życia, więc będziemy musieli od razu przy okazji go nakarmić. Weźmiemy steki, czy steki ja mogę dać? Pieskowi mogę dać, tak. I ogonek mówi, jak widzicie, aha, podniósł się, faktycznie się mu podniósł. No dobra, więc Cyryl jest już uzdrowionym pieskiem, jest zdrowy, silny i potężny. Dziękuję osobie, która mi napisała ten komentarz, naprawdę przydatna informacja, tak mi się wydaje. A my musimy zastanowić się, z czego zrobimy beacon. No tak, nie mamy na pewno tyle neterytu, nie mamy też tyle złota, ale mamy dosyć sporo żelaza. Okej, to jest pierwsze rzecz, której mamy w miarę sporo oraz możemy mieć w bardzo łatwy i szybki sposób sporo emeraldów. Będziemy tak naprawdę potrzebowali przede wszystkim skóry, którą mamy, żeby zdobyć emeraldy oczywiście, oraz papieru. Dużo papieru. Tego papieru, kurczę, tutaj nie ma, ale wiadomo, w każdej chwili możemy odebrać nasz darmowy papier z naszej fabryki papieru. Fabryka papieru 3000, która znajduje się tutaj, a właściwie jest to farma trzciny cukrowej. Pff, ale z niej papier zrobić to nie jest jakiś cud, ani trud. O. <laughs> Więc zróbmy sobie tych książeczek 19, jest to sporo, jest to 19 emeraldów u naszego osadnika. No a resztę wymienimy, słuchajcie, za patyki i za papier i zobaczymy, ile właściwie będziemy mieli emeraldów finalnie. Czy nam będzie starczyć na jakiś Piękny, niesamowity beacon. Mam nadzieję, że tak. Tutaj mamy dużo drewna. Wątpię, żeby aż to wszystko dało się nam nawet zmienić w patyki i sprzedać. Ale sprzedamy co mamy, więc dzień doberek. Zacznijmy może od tych właśnie badyli, więc zróbmy ich jak najwięcej. I patrzcie, za pół staka mamy emeraldzik, więc kilka emeraldów bez problemu tak sobie przehandlujemy, prawda? O proszę, on jednak to kurczę lubi dużo tych badyli mieć, więc jeszcze zmienimy ten stak drewna w patyki. Mam nadzieję, że to też będzie chciał przehandlować, bo nie chcę mieć kilka staków patyków w ekwipunku cały czas, bo tak naprawdę nie wiem, po co komu jest kilka staków patyków, poza tym, że można się nimi wymienić, więc dzień dobry, ja tutaj jeszcze się powymieniam, okej. I właśnie przestał się ze mną wymieniać, okej. Mamy prawie pół staka, spoko loko, dzień dobry, ja tutaj przyjdę się wymienić z tobą, panie Mędziosławie. <laughs> 19 książek, okej, jeszcze nie 19, 12, ale spoko, zawsze git. No i ten papier, skończył mi się, a mamy już, no, 50 emeraldów. Ile to jest bloków tak naprawdę? Ile to jest? Z 5 bloków, prawda? Dokładnie, 5 bloków emeraldów. Zdecydowanie za mało. Musimy zebrać ich dużo więcej. Okej, no trochę lepiej. Będziemy musieli poczekać na to, aż się odnowią te oferty handlu i wtedy będziemy mogli sobie znowu ładnie pohandlować, no bo z tym ziomeczkiem, no niby wiecie, są fajne handle jak za ten barwnik. Można sobie... A, też on książki sprzedaje. Okej, to nie jest źle. Więc będzie trzeba czekać na papier, trzeba będzie czekać na patyki, aż będziemy mogli znowu sprzedać i możemy lecieć z kolejnymi wymianami, tak mi się wydaje. Ewentualnie, przecież hej, ja mam kilkadziesiąt staków dyń, a ten gość sprzedaje nam za 5 dyń <laughs> jeden emerald. Czy to jest trade, którego jakimś cudem jeszcze nie zacząłem robić, a naprawdę jest super prosty? W sensie tak, tylko spójrz na to, ile mamy tutaj dyń. Tak. Mamy tych dyń bardzo dużo, jeszcze ich kilkadziesiąt staków schowanych w hopperach, więc okej, to też jest kolejna wymiana, o której nawet nie pomyślałem, a miałem ją cały czas pod nosem. Tylko spójrzmy. 5 dyń, pyk! I mamy, słuchajcie, kolejną masę emeraldów. Ej, to jest mój nowy ulubiony trade. Przecież to jest genialne. Wow! Ile on nam dał? Czy on jest jakiś nieskończony? Co jest z nim? On przehandlował te wszystkie dynie. Mamy półtorej staka emeraldów, jestem bogaty. <laughs> Pyk! I 10 bloków. Co jest z nim? Czemu on, słuchajcie, nie, jakby nie męczy się handlowaniem? Zawsze ci ostatnicy, widzicie, co się z nimi dzieje. Oni kilka razy się wymienią i mówią, ja teraz na pół godziny jestem zmęczony i nie będę się handlować. A ten wariat zjadł wszystkie te dynie, Co jest? Jakby wow, ja jestem pod wrażeniem. On jest jakiś genialny, uwielbiam go. Nie wiem, co tu się dzieje, ale na pewno, słuchajcie, nie pozwolę żadnemu creeperowi wybuchać mi pod farmami. Okej, więc spadłowik z creeper. Może go z łuku, a nie, nie mam strzał, no super. Dobra, dobijmy tego creepera. Nie chcę, żeby tu żaden mi ogórek latał, zwłaszcza przy farmach automatycznych, bo to nie jest coś, co chcę budować co chwilę, odnawiać. Okej, więc sorry, też szkielet mnie też wkurza. Nie wiem, czemu w sumie nie pójdę spać. No ale dobra, mniejsza z tym. Weźmy te dynie, dobra. Pewnie robię głupotę, on już na pewno się nie wymieni te wszystkie dynie, ale za tyle, ile zechcę, to ja się wymienię, oczywiście. Ja emeraldy zawsze chętnie przygarnę kolegu. No dzień dobry i mamy dyniolki. Ej, co jest? Co jest? Co jest? My mamy już dwa staki emeraldów. O. Czy ja kupiłem... O mój Boże. O mój Boże, źle kliknąłem. Źle kliknąłem, nie, moje oczy. Tyle emeraldów wymieniłem na placki dyniowe. O nie, jedno kliknięcie kosztowało mnie tak wiele. Ale dobra, i tak jest dobrze. I tak możemy zrobić, słuchajcie, wydaje mi się, beacon, a przynajmniej jego część, bo mamy dużo, dużo, dużo emeraldów i mamy też dużo żelaza. Możemy to połączyć, ale zanim to jeszcze się zdrzemnę i ostatni raz spróbujemy się wymienić za te dynie. Nie wiem, co jest grane, naprawdę ludziska, to jest jakiś bug? Nie wiem, o co chodzi. Przecież po pierwsze, mamy tych dyń naprawdę dużo. Mamy tych dyń ile zechcemy. A jak ten wieśniak aż tak kocha dynie, że po prostu może się z nim za nie wymieniać w nieskończoność. Czy ja właśnie mam jakąś nieskończoną farmę emeraldów? Ja nie wiem do końca, co się stało. W tym momencie jestem naprawdę solidnie, solidnie zmieszany. Nie wiem, co powiedzieć. Mamy dużo dyń i wszystkie je wymienimy. A właściwie, no nie, no jakby musi być jakiś limit. Hej, on będzie ze mną w nieskończoność handlować, w sensie, wiecie, mi to odpowiada, że jeżeli on będzie chciał w nieskończoność brać te dynie, a ja będę mi dostawać emeraldy, ten deal mi się bardzo podoba. Ale coś tutaj mi nie gra, coś tutaj jest, słuchajcie, nie tak. Jakby hej, jaki jest twój sekret? Ile ty mi dasz tych emeraldów? Co? Już kolejny stack? Okej, kolejny stack. O mój Boże, co się właśnie dzieje? Czy ja dostałem dwa staki emeraldów i 18? O nie. W sensie, o tak, jakby ja się cieszę. Ale co jest grane? 34 bloki! I nigdy nie widziałem tyle bloków emeraldów w Minecraft na survivalu, jakby co się odwaliło? 34 bloki. Nie wiem, co się stało, naprawdę. Ale słuchajcie, postawimy tutaj, no może lekko bardziej tutaj, w tą stronę postawimy, słuchajcie, coś takiego, że tutaj będzie, słuchajcie, takie coś wystawało. O! No super, no super, już mi ogórek wybuchł zza pleców, no ładnie, no ładnie się zaczyna. Powiem wam, że trochę się <laughs> zaczynam cykać tutaj, jak mi tu będą wybuchać ogóry. Dobrze, że nie rozwali mi żadnych emeraldów, bo wtedy bym W sumie jakby nawet bym nie płakał, jakby te emeraldy mogę odzyskać w kilka sekund, mając tego dziwnego osadnika. Dobra, może zacerujmy to wszystko tutaj, nie chcę mieć żadnych dziur i zróbmy dookoła przestrzeń na kolejny poziom beaconu, bo hej, możemy to zrobić, jakby udało się w kilka sekund zdobyć tyle emeraldów. Wszystko to wypełniamy, ej, jakby to nie było zaplanowane, w sensie ja myślałem, że będziemy, wiecie, przez pół godziny jakieś szukać te emeraldy, zbierać jakieś żelazo, wszystko handlować, a tutaj pyk. Ej, czy to jest idealna ilość? To jest idealna ilość. Wow! Wow! Mamy perfekcyjnie zrobione, słuchajcie, dwa poziomy beaconu i możemy go teraz aktywować jeszcze i wybrać sobie, że będziemy chcieli mieć może speeda i regenerację, speed regeneration, no tak, niech będzie. Wszystko to mi pasuje, więc mamy, słuchajcie, speeda, czy mamy już speeda? To już jest speed? O, i mamy speeda, super, elegancko, więc dookoła naszego domku od teraz jest obowiązująca prędkość 2, czyli możemy, słuchajcie, szybciej się poruszać, co mi oczywiście odpowiada jak najbardziej. Nie wiem do końca, w jakiej odległości od beaconu będzie to działać, ale mam nadzieję, że do domku to będzie sięgać. W sensie byłoby miło, gdyby to sięgało do domku. A tutaj dookoła zrobimy właśnie, słuchajcie, rondo, tak? Jak mi pisaliście, dealer, po prostu zrób rondo i będzie cacy. No i w sumie nie jest źle. Ja się bałem trochę, no jak mówię, nie ukrywam, że ten pomysł może brzmieć fajnie, ale w praktyce nie być taki fajny, ale wygląda na to, że rzeczywiście to będzie całkiem spoko opcja. Tylko będzie trzeba troszeczkę poprawić tutaj te dekoracje. No te płotki tutaj, no przykro mi, no nie możecie tu być płotki. No nie, to nie pasuje wtedy. Ale poza tym faktycznie nie jest źle. Być może tutaj trzeba będzie porobić jakieś dekoracje troszeczkę wyróżniające to bardziej, bo nagle się zrobiło troszkę pusto, więc zrobimy tutaj na pewno, słuchajcie, jakieś krzaczki dookoła, może troszeczkę urozmaicimy tą dróżkę, żeby to nie była sama, wiecie, ta brązowa, jasna droga, tylko coś tutaj jeszcze więcej było może. A tak poza tym to mamy, to wow. Nie wiem, co powiedzieć, jaram się, dobrze jest. Kupujcie koszulki, jak jeszcze tego nie zrobiliście. A my bierzemy się teraz za drugą część tego odcinka. Za najważniejszą część, znaczy, no nie wiem w sumie, drugą ważną część odcinka, jest bardzo ważne. Chcę zrobić, słuchajcie, najmniejszą bazę. Taki challenge. Mały bunkier, który sprawi, że będę mógł się chować, słuchajcie, przed niebezpieczeństwem, a z tego, co właśnie zauważyłem, to niestety, ale ten speed nie działa u nas w domku już. Prawda, że nie działa? Zobaczmy. 2, 1, 0 i tak, ten speed niestety znika w domku, ale w którym miejscu się pojawia? Okej, idziemy dróżką, schodzimy na dół i w tym momencie dostajemy speeda, dokładnie tak. Czyli w momencie, kiedy schodzimy z domku, dostajemy speeda, co tak naprawdę mi odpowiada, bo tego speeda potrzebujemy głównie chodząc na jakieś wyprawy, nie wiem, idąc do tych osadników, kawałek i tak dalej, bo chodząc po domku i tak nie ma jakiejś dużej odległości, więc w sumie może i spoczko, że ten beacon jest tutaj tak z punktu widzenia nie tylko wizualnego, ale także z punktu widzenia Takiego, wiecie, żeby to działało fajnie. A i zanim w sumie tutaj zacznę robić inne rzeczy, dokończmy temat beaconu, bo nie zrobiłem jednej bardzo ważnej rzeczy. Rzeczy, którą chyba każdy z was widzi już, czym jest ta rzecz. Otóż, słuchajcie, musimy zrobić tak, żeby ten beacon świecił jakimś kolorem światła, a nie takim białym, zwykłym, smutnym, szarym. Co się stanie, jeżeli damy przyciemnione szkło? Zakładam, że przestanie lecieć promień. To prawda, że przestanie lecieć promień? Tak, przestanie lecieć promień, okej, chciałem sprawdzić. Potrzebujemy jakieś kolorowe szkło, ale niestety żadnego kolorowego szkła to ja nie mam. Co gorsza, nie mam już nawet zwykłego, najzwyklejszego na świecie piasku. Dlatego też trzeba zebrać kilka piasku, wystarczy myślę, że 8. Gdzie jest moje 8 piasku? Ej, 8 piasku, 6, 7, 8. I możemy, słuchajcie, wracać i planować kolorki beacona. Jaki kolorek? Wydaje mi się, że też się posłucham was i w sumie też mojego własnego pomysłu, w sensie nie wiem, to jest taki pomysł, do który wpadłem i ja, i wy, więc chyba to coś znaczy, to znaczy, że to jest jednak fajny. Aha, tu było 8 szkła już, okej, nie wiedziałem. Tak czy siak, i wy, i ja, słuchajcie, pomyśleliśmy o tym samym, żeby zrobić kolor beaconu nie byle jaki, a pomarańczowy. Czemu pomarańczowy? Się ktoś może spytać. W sumie nie wiem, czy ktoś się spyta, chyba każdy wie, czemu kolor pomarańczowy. Jakby hej, zastanów się i napisz komentarze. Jeżeli zgadniesz, to dostaniesz serduszko. Ja nie będę mówić, każdy może zgadnąć. Czemu? Czemu kolor pomarańczowy? Nie wiem, dobre pytanie. Okej, więc mamy piękny pomarańczowy beacon, który w sumie jest średnio piękny przez to, że ten zielony z tym pomarańczowym się średnio komponuje. Ach, jeżeli będę mieć dużo żelaza, to wymienię to na żelazo, bo ten... Emeraldy są spoko, ale zupełnie od czapy ten kolor tutaj jest, tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba że lekko to zabudujemy, bo ten zielony mi się nie podoba. W połączeniu z pomarańczowym zwłaszcza. Jeśli naprawdę chcemy mieć najmniejszą bazę świata, to musimy przede wszystkim zrobić trapdora. Dlatego, że trapdoor jest nam potrzebny do robienia tuneli o wysokości 1 na 1. Swoją drogą, zawsze chciałem spróbować pokopać w ten sposób diamenty. 1 na 1. Trzeba będzie to kiedyś przetestować. W sensie zrobić taki tunel. Mam na myśli dosłownie najmniejszy możliwy tunel. Bo też wiele osób z tego, co założyłem, nie wie, że w Minecrafcie można się położyć <laughs> i się czołgać przez takie tunele. Co jest dosyć fajną opcją i myślę, że będzie trzeba to kiedyś wykorzystać. Ale okej, zróbmy, słuchajcie, najmniejszą bazę. To jest takie wyzwanie. Możesz też je podjąć. Jeżeli stwierdzisz, że twoja baza jest mniejsza i bardziej sensowna niż moja, to śmiało możesz się pochwalić, pokazać. Ja będę chciał do tej bazy wykorzystać wszystkie możliwe ściany w taki sposób, żeby one już były zagospodarowane. Więc co jest potrzebne w każdej bazie? W każdej bazie musimy pomyśleć. Potrzebny jest na pewno piecyk. No nie musimy mieć wszystkich rodzajów piecy, wiadomo. Wystarczy nam jeden solidny, zwykły, uniwersalny piec. Rach, ciach i mamy to. I też nie potrzebujemy tyle ciast, słuchajcie. Musimy lekko posprzątać w tym ekwipunku. Okej, trochę lepiej.
Więc mamy nasz piecyk. Oprócz piecyka wiadomo, że w każdej bazie musi być obowiązkowo crafting table, no bo crafting table jest podstawą każdej bazy, do tego, że się, wiecie, mieszka gdzieś, to trzeba mieć crafting table, prawda? Mamy crafting table. Kolejna rzecz, która będzie nam potrzebna, to jest rzecz, do której właśnie podchodzę, mebelek, który zwamy łóżkiem, więc łóżko to jest kolejny element, który jest potrzebny po prostu, żeby uznać coś za bazę. Cześć Axel, jak się miewasz? Wypiął się tyłkiem. O, twarzą już. <laughs> Nie wiem, dziwne stworzenie, ale bardzo fajne. I wydaje mi się, że również skrzynka jest czymś takim, co po części definiuje bazę. No bo trzeba móc po prostu coś zostawić w bazie. No jeżeli nie możesz coś zostawić w bazie, to nie jest to baza. Więc mamy skrzynkę. Łóżko zrobimy koloru szarego, ciemnoszarego, bo w sumie tak mi się jakoś spodobało. I pyk, pyk, pyk i pyk. Mamy łóżko. Ej, to jest w sumie bardzo ładny kolor łóżka. Nie wiem, bardzo mi się podoba. Zróbmy tą bazę. W takim razie wchodzi się tutaj i dosłownie <laughs> po wejściu robimy tutaj wszystko, co potrzeba. Dla kogo to jest baza? Możecie się spytać. Słuchajcie, to jest baza gościnna. Tutaj może przyjść każdy i zamieszkać sobie. To jest takie miejsce dla moich znajomych, przyjaciół. Więc tak, tutaj jest magazyn, w sensie, o, tu jest magazyn, tutaj jest skrzynka, <laughs> która jest po prostu, wiecie, dostępna. Tutaj na dole będzie łóżko, a za to może tutaj będzie piecyk, stół do kraftowania oraz tutaj zostaje nawet nam jeszcze jedna wolna ściana. Pytanie zostaje, co my tam możemy dać. Czy my tam damy farmę? W sensie zawsze tak z Doknesem, jak robiliśmy trolle na Minecraft Extreme, to mówiliśmy, no w każdej bazie musi być farma. Nie, nie wiem sam, czy dawać tam farmę. Coś może inne... Kurczę, ale co innego można dać do takiego małego miejsca? No mogę dać mały obrazek, ale to nie ma sensu. Moglibyśmy dać Ender Chesta, wtedy ta baza będzie taka, wiecie, na bogato. Albo stół do czatowania, ale też to mi się nie wydaje, że to jest najważniejsze. Spoko, przygotuję w takim razie lanterna, którego byśmy mogli tam teoretycznie postawić, ale również rozważę jednak tą farmę, bo ten pomysł całkiem mi się spodobał, żeby zmieścić tam jeszcze farmę. Sięgnijmy po naszą neterytową motykę śmierci. <laughs> Najpotężniejsza motyka ever. I zaorajmy pole. Pyk. Okej, więc ta baza jest genialna, ale ona mi się podoba, jest tak mała. I w takim razie tutaj no musi być woda, która jest niewidoczna, to nie jest część bazy, tego tutaj tego nie ma. Okej, tutaj jest, słuchajcie, na razie ziemia. Gdzie możemy postawić lantern? No tutaj teoretycznie może wisieć lantern, ale ja to będę mógł leżeć? Chyba nie. Chyba nawet teraz nie mogę leżeć. Musiałbym postawić, słuchajcie, to łóżko, tak mi się wydaje, w tą stronę. Tak, nie może być nic nad łóżkiem, jestem tego praktycznie pewny, ale czy nie może być na przykład skrzynka? Skrzynka może być nad łóżkiem, czy nie może być?
Może być, więc skrzynka może być, więc słuchajcie, lekko zmieniamy nasz design tutaj bazy. Postawmy to w ten sposób, więc tak, tutaj nadal jest skrzynka. Tu pod łóżkiem jest piecyk, okej, to wszystko funkcjonuje. Tutaj jest farma, która jest działającą farmą, tylko trzeba zasadzić coś, no grzyba nie zasadzę, bo tu jest za jasno, ale zasadzę ziemniaka, elegancko, mamy farmę ziemniaków do tego. Lampion, który świeci nam prosto w twarz, no nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, jaki miałem w życiu, ale jest to jakiś rodzaj pomysłu. Tutaj można by teoretycznie zmieścić jeszcze jakieś inne rodzaje piecyków i może to zrobię, ale póki co jednak zrobimy piękne dekoracje z cobblestone'a, tak, to jest cudowny blok. Każdy kocha cobblestone'a, więc zrobimy ścianę z cobblestone'a, jakby jak przystało na każdą noob bazę, dobra, tam uzupełnimy coś dirtem, no nie no, to totalnie noob baza nam z tego robi, ale okej. I tutaj wszędzie, uuu lala, tutaj nam, słuchajcie, mały problem mamy. Trzeba zrobić półpłytkę, tak żeby ta skrzynka się mimo wszystko otwierała, ale nie wyglądało to źle. Okej, więc mamy, słuchajcie, najmniejszą bazę, jaką kiedykolwiek zrobiłem w Minecraft. <laughs> Możecie ją ocenić. Mamy skrzynkę, mamy piecyk, mamy crafting, mamy nawet ściany, które można by zmienić na coś innego troszeczkę. Jest łóżko, jest lampka, farma, wszystko. Wszystko jest, czego dusza zapragnie. Ja osobiście lubię tą bazę, jest ona cudowną bazą. Jeżeli będę chciał się kiedyś schować, to zrobię taką bazę i nikt mnie już, kurczę, nie znajdzie. O, pyk. Jest nawet eleganckie wejście. <laughs> Tak jakby. O nie, nie da się tam wejść przecież teraz, jestem jakiś nieprzytomny. O, już się da, jest git. Więc nasz beacon już działa, nasza baza istnieje. Ekspiarka już jak w momencie, kiedy to oglądasz, też funkcjonuje, więc jeżeli chcesz ją obejrzeć, zobaczyć, jak działa, to wpadaj, słuchaj, na ten kanał, subskrybuj, bo na następnych odcinkach Minecraft 1.17 będziesz miał okazję zobaczyć. Jeżeli cię nie było na Twitchu, to no jak widzisz, będziesz mógł obejrzeć to tylko troszkę później, tą ekspiarkę magiczną. A my słyszymy się już jutro na tym kanale. Subskrybuj go, kliknij ten czerwony przycisk pod tym filmem. On nie może być czerwony, on musi być szary, wtedy jesteś widzem. Wpadnij teraz do sklepu albo o taki jest sklep, takie piękne koszulki są, albo właśnie na playlistę, którą masz teraz na ekranie. Minecraft Extreme bądź Minecraft 1.17, czyli dwie moje główne serie na tym kanale. Wybierz jedną z nich i zapraszam do obejrzenia odcinka.